Dzień dobry, witam serdecznie na kolejnym materiale. Dzisiaj ogłoszenie wyników konkursu, tak pokrótce. Nawet jeśli ktoś nie brał udziału, proponuję wysłuchać, bo bardzo ciekawe odpowiedzi i konkurs był też ciekawy. A potem o zagłuszaniu i fałszowaniu sygnału GPS, no i jaki to ma wpływ na nasze życie z naciskiem na lotnictwo oczywiście. Jeśli chodzi o konkurs, to polegał on na tym, aby określić, kiedy zostało wykonane to zdjęcie z Instagrama. To jest miejscowość Samsun tutaj. I z racji tego, że widać Księżyc, Marsa i generalnie gwiazdy, można było określić powiedzmy plus minus godzina, kiedy to zdjęcie było zrobione. A dodatkowo niejako druga część tego zadania to było określenie, jakie to samoloty tam widać, które pozostawiają smugi kondensacyjne. Myślałem tam powiedzmy o dwóch, trzech. Jak się okazało, zwycięzca znalazł ich więcej. Jak wspomniałem już, plus minus godzina to było i oczywiście data to była prawidłowa odpowiedź, kilkanaście osób odpowiedziało w ten sposób. Ja nie określiłem wprawdzie, czy chodzi o czas UTC, czyli ten lotniczy, czy też o czas lokalny. Większość ludzi odpowiedziała, większość osób odpowiedziała w czasie UTC. Ale przyjąłem też jako prawidłowe odpowiedzi, które podawały czas lokalny, turecki czy też polski. Najmłodszy uczestnik miał 13 lat. Trzy osoby odpowiedziały prawidłowo na drugą część tego zadania i to jest podium, że tak powiem, czyli to jest pierwsze miejsce Andrzej Czop, którego odpowiedź zaraz pokażę, była bardzo interesująca. Potem Stasiek Blezien i Michał, nie znam nazwiska, ale dodatkowo ex aequo na trzecim miejscu na podium także Łukasz Musiał, ponieważ on odpowiedział najwcześniej, niecałe 2 godziny po ogłoszeniu konkursu, jeszcze tego samego dnia. Jeśli chodzi o odpowiedź Andrzeja, to tutaj ją pokazuję. On oczywiście użył Flightradar 24, aby udzielić odpowiedzi z dokładnością co do minuty, jak tutaj widać, ponieważ zdjęcie było wykonane o 4:50 czasu tureckiego, czyli 1:50 czasu UTC, tak mi pokazuje datę na telefonie. On odpowiedział, jak do tego wszystkiego doszedł. Odpowiedział też, że zauważył tutaj kilka tych samolotów, 9 i ich pozycję, jak i pozycję Marsa i gwiazd, czy też gwiazdozbiorów tutaj podał w swojej odpowiedzi, jak i takie linie obrazowo pokazujące, które to samoloty, tutaj są numerki, są pokazane, uwidocznione na tym zdjęciu. Także odpowiedź bardzo imponująca. Gratuluję Andrzejowi To jest szybownik z kadry szybowcowej. I z wszystkimi się skontaktuję, ponieważ wszystkim uczestnikom, tym, którzy odpowiedzieli prawidłowo, te kilkanaście osób, wyślę jakieś drobiazgi związane, gadżety z kanałem Turbulencja i oczywiście z podium to będzie coś więcej, jak i również główna wygrana. Dziękuję bardzo za uczestnictwo, gratuluję jeszcze raz wszystkim, a w szczególności zwycięzcy, czyli Andrzejowi Czopowi. No a teraz o GPS-ie, o zakłócaniu GPS-a i o fałszowaniu jego pozycji i jaki to ma wpływ na nasze życie, że tak powiem. Jeśli chodzi o nawigację, to ja zrobiłem materiał na kanale Turbulencja jeszcze przed pandemią, w którym tłumaczę, jak to nawigujemy, mówię o GPS-ie, o innych, tutaj jest link do niego, takie kółeczko w rogu albo na dole w komentarzu on będzie. Mówię o tym, jak to nawigujemy, jakich systemów używamy i tam tłumaczę też o tym, co to jest ten system GPS, ponieważ my, mówiąc system GPS, tak naprawdę myślimy o jakimś systemie nawigacji satelitarnej. Ich obecnie jest 4. Amerykański GPS i on się nazywa GPS faktycznie. Potem jest chiński Beidou, GLONASS rosyjski i Galileo europejski system nawigacji pod wspólną nazwą. One występują GNSS, czyli Global Navigation Satellite System. No i jak wszystkie sygnały radiowe, ten sygnał GPS-u jako sygnał radiowy też może zostać zakłócony, czy w jakiś inny, bardziej zaawansowany sposób zmodyfikowany i o tym właśnie będzie ten odcinek. Skąd my w ogóle wiemy, że nad Polską, bo to chodzi o przestrzeń nad Polską, a nie jakby w Polsce, czyli nawet na drogach, gdzieś tam na ziemi ten sygnał był zakłócany ostatnimi czasy. No, ponieważ się przewinęło przez polskie media taka informacja i taka mapka o tym, że ten sygnał właśnie gdzieś tam nad Polską, szczególnie północną, był zakłócany. A przecież no, nie było sygnałów takich, że komuś przestała nawigacja w samochodzie działać, bo to chodziło o przestrzeń nad Polską bardziej. A wzięło się to stąd, że jest taki serwis, który gromadzi dane, on się nazywa właśnie GPS Jam, który gromadzi dane, czy też analizuje dane z serwisu innego jeszcze, tego ADS-B Exchange. To jest bardzo podobny serwis do Flight Radar. Też można kliknąć na samolot, zobaczyć różne dane o tym samolocie, co otrzymując informację o tym sygnale, wiemy, że gdzieś tam ten sygnał jest zakłócany. No i obecnie nad Polską, jak widać, nie. Gdzieś tam nad Moskwą oczywiście, to w celach obronnych i w celach obronnych również nad Turcją, jak tu widać. Ja tam latałem przez jakiś czas nad Ankarą, to jest standard, nad Istambułem. Ja tam spędziłem parę miesięcy i tam standardem absolutnie jest to, że latając właśnie w tych rejonach nad Ankarą, gdzieś tam czasami nad Antalią, i w innych w tamtym rejonie miejscach my otrzymujemy informację, że system GPS się, sygnał GPS się stracił, także nie działa właśnie ten ADS-B, czyli to, co my tutaj widzimy, te sygnały, które są, to są z tych nadajników, które w ogóle jeszcze jakoś działają. Bo jeśli ten sygnał jest tak mocno zakłócony w tym miejscu, gdzie ten samolot leci, albo ten odbiornik jest taki, że akurat tak uległ temu zakłóceniu, że nie jest w stanie wysyłać prawidłowego sygnału, no to oczywiście tego tutaj nie będzie. Na tej mapie będą sygnały tylko takie, które gdzieś tam są słabe, ale jeszcze są. I tam oczywiście są takie zasady, że się powinno zgłaszać te zakłócania, ale ponieważ to jest tak powszechne, już nikt tego nie zgłasza, poza pilotami, którzy gdzieś tam przylatują z Europy, są zdziwieni, że im przestał GPS działać i oni tam mówią do kontroli ruchu lotniczego, czasami bardzo, że tak powiem, zatroskanym głosem, że właśnie im ten GPS tam przestał działać i się dopytują, kiedy on zacznie działać. No zacznie, jak tam przelecą kawałek dalej, prawda? Te zakłócenia, które tutaj są akurat nad północną Polską, czy gdzieś tam nad Turcją, no one są z jakichś nadajników, które gdzieś w naszym przypadku są w okolicach Kaliningradu, gdzieś tam nad Turcją są w okolicach właśnie Ankary czy Istambułu i w innych miejscach. A z racji tego, że to są fale radiowe, które wysyłane gdzieś tam w przestrzeń, no, po ziemi nisko napotykają na przeszkody terenowe, które je tłumią, dlatego to jest głównie widoczne w właśnie samolotach, a nie ma jakiegoś powszechnego problemu z sygnałem GPS gdzieś tam na ziemi, w samochodach poruszających się po ziemi. Może być problem większy troszeczkę na statkach, ponieważ nad morzem jest płaski teren, prawda, <laughs> i ten sygnał może dolecieć troszeczkę dalej. Może być też tak, że to zakłócanie sygnału GPS, zaszumianie, tak naprawdę to jest wysyłanie takiego szumu nadanej częstotliwości, który powoduje, że te odbiorniki przestają słyszeć sygnał właściwy. No może się zdarzyć lokalnie, w zasadzie gdziekolwiek, bo dzisiaj można kupić urządzenia, które zagłuszają sygnał GPS w okolicach, w promieniu, nie wiem, kilkuset metrów czy kilku metrów, czasami przy niektórych obiektach jakichś, które uznaje się, że powinny być w jakiś sposób, nie wiem, zabezpieczone przed prawidłowym odbiorem sygnału GPS w tej okolicy, no takie nadajniki się instaluje, więc to się może oczywiście zdarzyć także gdzieś tam dla nas poruszających się po ziemi, prawda? I jeśli chodzi o te samoloty, to na przykład jak ja tam latałem w tej Turcji, to samolot stojący gdzieś tam na lotnisku w Ankarze, on nie odbierał tego sygnału zagłuszającego, wszystkie systemy pracowały prawidłowo, ale krótko po starcie już się gdzieś tam pierwsze komunikaty pojawiały, że właśnie jest problem z odbiorem sygnału GPS, czy ten ADS-B nie działa. Także Może się to zdarzyć, tak jak wspomniałem, także na ziemi, ale zazwyczaj na ziemi jest ok, chyba że gdzieś bardzo blisko nas jest jakieś właśnie to urządzenie zakłócające. To jest na przykład stosowane przez złodziei samochodów, prawda, aby zagłuszyć sygnał GPS systemów, które śledzą, gdzie ten samochód po ukradzeniu go się znajduje. I dopóki nie znajdą tego odbiornika, to w samochodzie jest umieszczony właśnie taki system zagłuszający GPS. Czy to jest problem? No, w tych samochodach gdzieś tam w ruchu lądowym to średni. W samolotach też w zasadzie średni, w tych, które umożliwiają nawigację za pomocą innych systemów niż GPS, czyli w zasadzie w tych większych. W statkach no też tym bardziej, dlatego że po prostu ten sygnał zagłuszony no, nie dociera i my wiemy, że jego nie ma, w związku z czym opieramy się na innych systemach nawigacji albo się zatrzymujemy, próbujemy szukać rozwiązania problemu w przypadku na przykład samochodu. Korzystamy z mapy, no, tego typu rozwiązania. W przypadku samolotów jest to o tyle skomplikowane, jeśli chodzi o te mniejsze, że tak powiem gorzej wyposażone samoloty, dlatego że niektóre to jest, w przypadku niektórych samolotów, to jest jedyny sposób nawigacji, czyli jedyny ten GPS, za pomocą którego, czy też inny system nawigacji, nie wiem, Galileo, czy jakikolwiek inny, który wskazuje pilotowi drogę do celu, wskazuje pozycję, gdzie się znajduje i w momencie utraty takiego sygnału GPS w samolocie, takim niewyposażonym właśnie w inne środki nawigacji, no to pozostaje nam obserwacja Ziemi, opieranie się na jakiejś mapie, ale jeśli tej Ziemi nie widać, nie wiem, jest noc, czy ta Ziemia jest przykryta chmurami, lecimy nad chmurami, no to może być bardzo poważny problem. I tutaj taka przestroga do tych ludzi, którzy latają gdzieś tam nad chmurami, korzystając z jakichś tabletów, czy telefonów, czy nawet wbudowanych systemów nawigacyjnych opartych na GPS-ie tylko i wyłącznie, no że to może, że tak powiem, się okazać bardzo dużym problemem, bo nie będziecie w stanie, nie będą w stanie te osoby latające gdzieś drogi do domu znaleźć, czy przebić się przez te chmury we właściwym miejscu, znaleźć pas i tak dalej, i tak dalej. I to może być niebezpieczne. I też często jest tak do końca nielegalne, ponieważ wykonując lot według instrumentów, gdy tym naszym jedynym środkiem nawigacji jest właśnie ten sygnał GPS, tak naprawdę tego lotu zgodnie z przepisami wykonać nie możemy. Na grupie dyskusyjnej był taki ciekawy przypadek z USA, ostatnio tam umieszczałem, gdzie się pilot właśnie zgubił i zgłaszał, że mu się tablet zawiesił, czy bateria rozładowała, coś w tym stylu.
Także generalnie dla ruchu takiego normalnego, a nawet lotniczego, odbywającego się zgodnie z jakimiś zasadami, zagłuszanie sygnału GPS nie jest dużym problemem, ponieważ my możemy to zagłuszanie w bardzo łatwy sposób wykryć i przejść na inne sposoby nawigacji, albo na przykład jeśli to się zdarzy gdzieś na podejściu do lądowania, to przerwać to podejście, jeśli Ziemi nie widzimy i też czy to podejść korzystając z innych systemów nawigacji, czy nie wiem, odejść na inne lotnisko. No ale jeśli tych innych systemów nawigacji nie mamy, to może być problem. Jeśli chodzi o oszukiwanie sygnału GPS, co rozumiem pod pojęciem oszukiwanie? Oszukiwanie to jest taka sytuacja, w której spoofing się to tam po angielsku nazywa. To jest taka sytuacja, w której my odbieramy sygnał GPS, ale on jest specjalnie dla nas spreparowany i wygląda dla naszego odbiornika tak jak prawdziwy, właściwy sygnał GPS, ale pokazujący niewłaściwą pozycję. I tu już jest dużo większy problem, ponieważ nie jesteśmy bardzo łatwo w stanie wykryć tego, że coś takiego ma miejsce, jeśli nie mamy do czego się odnieść, prawda? Na dużych samolotach my mamy nawigację inercyjną i mamy, to jest taki główny nasz sposób nawigacji, o czym za chwilę powiem i o czym mówię w tym materiale o nawigacji, o którym wspominałem. Natomiast na wszelkich pojazdach, czy statkach, czy mniejszych samolotach, gdzie takiej nawigacji inercyjnej nie ma i nie ma też innych odbiorników nawigacyjnych, na których się możemy oprzeć i na podstawie których możemy stwierdzić, że ten sygnał GPS jest niewłaściwy, no to jest duży problem, ponieważ może nas po prostu ten fałszywy sygnał specjalnie spreparowany doprowadzić do innego miejsca niż my chcemy, a będziemy myśleć, że jesteśmy tam, gdzie chcieliśmy, prawda? Więc no jest to już dużo większy problem. Dodatkowo problemem jest to, że w tym sygnale GPS jest zakodowany bardzo dokładny czas i część nawet stacjonarnych, że tak powiem, obiektów czy użytkowników, którzy nie używają sygnału GPS nawet do tego, żeby się pozycjonować, no bo załóżmy jest to jakiś, nie wiem, budynek, w którym zależy nam na tym, żeby w jakichś systemach tego budynku, nie wiem, bank na przykład, ten czas był bardzo precyzyjny, mamy odbiornik GPS i służy on nam tylko i wyłącznie do odbioru sygnału w celu wyłuskania z tego sygnału właściwego czasu. No to też to można oszukać i podawać ten czas niewłaściwy. To jest oczywiście dużo łatwiejsze do wykrycia, bo można gdzieś porównywać to z jakimś zegarem takim mniej precyzyjnym, nie takim jak ten satelitarny, powiedzmy w cudzysłowie, no ale jednak na tyle precyzyjnym, żeby odkryć to, że na przykład ten sygnał z GPS nagle zaczął późnić o sekundę, czy o dwie, czy o pięć.
Więc dość proste algorytmy można zabudować w urządzenia analizujące ten sygnał spływający z satelity, aby wykryć potencjalne oszustwo tego sygnału. No ale gdzieś tam też ponoć były jakieś związane z tym nieprzyjemne sytuacje dla banków, gdzie tam ktoś cofał czas systemu i drugi raz wykonywał przelew. O takich sytuacjach gdzieś tam czytałem, ale jak to z wieloma tego typu wiadomościami często jest to nie do końca prawda, albo czasami nawet i bardzo niewiele prawdy w tym jest. No ale powiedzmy, że jest to możliwe i jest też to możliwe w samolotach, statkach czy nie wiem, samochodach, które właśnie odbierają sygnał GPS i które wykorzystują część tego sygnału GPS, czy też wykorzystują go w ten sposób, aby określić czas, prawda? No ale jak mówiłem, jakby oszukaństwo na czasie jest w miarę proste do wykrycia i dziwię się, że gdzieś to może stanowić duży problem w systemach, które nie wymagają milisekundowych dokładności. I teraz jeśli chodzi o to zagłuszanie, oszukiwanie pozycji, no to jak sobie można wyobrazić, mogą być dwa rodzaje. Pierwszy jest w sumie też dość łatwy do wykrycia, bo w momencie, kiedy my wysyłamy na danym terenie jakąś pozycję, która jest niewłaściwa, no to wiadomo, że ona trafia do wszystkich, prawda? I no nagle się okazuje, że my jesteśmy gdzieś, nie wiem, załóżmy w jednym miejscu, a on nam pokazuje, że jesteśmy całkiem innym. I on tą inną pozycję pokazuje wszystkim w okolicy. No to też można to w miarę łatwo wykryć, prawda? Bo jeśli my ponad wszelką wątpliwość nagle się nie przesunęliśmy o 10 km czy o 100, czy nagle nasza prędkość nie wynosi 200 km na godzinę, a stoimy, albo jedziemy 10 na godzinę, czy płyniemy 5 na godzinę, nagle statkiem pokazuje nam, że płyniemy 200 na godzinę, to jest absolutnie nierealne, prawda? Albo nagle statkiem przemieściliśmy się o 100 km. Więc tego typu oszukiwanie sygnału jest bardzo łatwe do wykrycia, proste do nadania, no i w zasadzie dlatego oszukującego mało użyteczne, bo oszukiwany bardzo łatwo się może też domyślić, czy też zabudować w systemy nawigacyjne, czy odbierające ten sygnał w innych celach, no jakieś algorytmy, które wykryją to, że nagle ta pozycja skoczyła o 10 km, prawda? I odrzucić ten sygnał GPS. Znowu oczywiście taka sytuacja, że jeśli są inne systemy nawigacji na samolocie, one przejmują to zadanie. Natomiast dużo trudniejsza sytuacja jest, dużo trudniejsze i do wykrycia, jak sobie można wyobrazić, jest taki sposób oszukiwania sygnału GPS, który jest skierowany tylko i wyłącznie dla nas, dla jednego odbiorcy. To jest oczywiście dużo bardziej zaawansowane, bo wymaga tego, aby wstępnie znać dokładnie pozycję tego odbiornika, który chcemy wprowadzić w błąd i znając tą pozycję, wysyłamy dokładnie tą pozycję na początku, ale silniejszym sygnałem niż ten, który dociera z satelity, silniejszym pod względem mocy tego sygnału.
I ten odbiornik nagle zaczyna reagować, przetwarzać ten nasz sygnał, który wstępnie on nie jest oszukany. On jest skierowany do tego konkretnego odbiornika jakąś kierunkową anteną albo nadajnikiem umieszczonym gdzieś w pobliżu tego odbiornika. Ale po chwili my możemy preparować ten sygnał w sposób celowy tak, żeby on nagle temu odbiornikowi zaczął pokazywać złą pozycję. Co oznacza, że myśląc, że on jest w tym miejscu, a będzie w tym, no to on skręci troszeczkę w lewo, żeby do tego miejsca właściwego dojść, prawda? I w ten sposób, ciągle go zwiększając ten błąd, można doprowadzić na przykład statek do innego portu niż <laughs> był wstępnie, jeśli załoga będzie się opierała tylko znowu na GPS-ie, a na przykład nie na tym, co widzi za oknami, albo nie będzie miała innych możliwości nawigacyjnych, albo nie będzie mogła z nich korzystać. Więc takie przypadki autentycznie były, zgodnie z tym, co znalazłem gdzieś tam w opisach, że jakiś tam jacht wyprowadzono kilkadziesiąt kilometrów od miejsca, do którego on miał dopłynąć. W samochodach to jest troszkę bardziej skomplikowane, ponieważ no to jakby ten samochód jedzie po jakiejś drodze, tak? Skręca nagle w prawo, w lewo, więc ponoć są takie próby, żeby gdzieś tam w jakiś sposób na to wpłynąć, ale powiedzmy, że to jest pomijalne. Znowu w samochodzie możemy stanąć, popatrzeć, gdzie jesteśmy, adres i tak dalej. Natomiast gdzieś tam na statku czy na samolocie to już nie jest takie proste i oczywiste. I dokładnie taką samą metodę można zastosować w stosunku do samolotów. Czy to umieszczając nadajnik ten zakłócający na pokładzie samolotu, czy kierując sygnał kierunkową anteną w kierunku tego konkretnie samolotu, który chcemy oszukać, czy niekoniecznie samolotu. Może to być na przykład jakiś dron, czy jakiś pocisk opierający swoją trajektorię na sygnale GPS i gdzieś ponoć właśnie były takie opisy, że w ten sposób przechwycono drona, gdzieś tam Irańczycy przechwycili, amerykańskiego. Do tych informacji oczywiście trzeba podchodzić z rezerwą, ponieważ no, to są takie informacje, którymi obie strony nie do końca chcą się chwalić, gdzieś tam mówią, że przechwycili, ale ani nie będą mówić szczegółów, jak przechwycili, żeby ewentualnie przechwycić następny, ani znowu ci, co utracili tego drona, też się za bardzo nie będą chwalić co i jak dokładnie, ponieważ no, to jest w jakiś sposób utajnione, prawda? Ale niestety ta sytuacja wysyłania sygnału oszukanego, niewłaściwego w kierunku jakichś obiektów zdarzyła się w stosunku do samolotów, prawda? Takich cywilnych. I tutaj mamy to omówione, to się działo w lecie tamtego roku. Jest to w kilku miejscach na internecie omówione. I teraz tak.
Wspomniałem o nawigacji inercyjnej, ponieważ teoretycznie w każdym samolocie, czy to dronie, czy w innych obiektach poruszających się, statkach, aczkolwiek tam się chyba tego nie stosuje, no ale powiedzmy, że w samolotach dużych mamy ten system nawigacji inercyjnej, który jest całkowicie odporny na jakiekolwiek sygnały z zewnątrz, ponieważ on sobie zlicza na podstawie przyspieszenia i kierunku, w jakim to przyspieszenie nastąpiło, swoją pozycję i prędkość. I w teorii te systemy, które są na samolotach zabudowane, nawigacyjne, one powinny wykryć, że... Nie wiem, jak usunąć te znaczki, co mi się pojawiają, cały czas zapominam o tym, ta rączka taka, to gdzieś jest zabudowane chyba w MacBooka. Mianowicie ten system nawigacyjny powinien mieć algorytmy, które w stosunkowo prosty sposób wykryją, że coś jest nie tak z sygnałem GPS. Ponieważ jeśli na takim na przykład samolocie jest dwa albo nawet trzy w przypadku Airbusa, niezależne od siebie, te systemy nawigacji inercyjnej. I jeśli ten system nawigacyjny, który zbiera te wszystkie sygnały ze wszystkich możliwych źródeł, widzi, że nagle pozycja, którą mu pokazuje GPS, różni się od wszystkich trzech o tą samą wartość, albo przybliżoną wartość, bo one nie są super dokładne, prawda? To powinien ten GPS odrzucić. I tak to w teorii wszyscy myśleli, że działa. No ale coś znowu gdzieś tam chyba producenci tych systemów nawigacyjnych przekombinowali. Dlaczego mówię, że wszyscy myśleli? Ponieważ tutaj nawet gdzieś tam FAA się zastanawia, że przecież, tu jest tak fajnie napisane, the IRS can't be spoofed until it can. <laughs> Czyli wszyscy myśleli, że generalnie takie właśnie zakłócanie, czy też wprowadzanie w błąd pozycji samolotów wyposażonych właśnie w tego IRS-a, w tą nawigację inercyjną, no jest w zasadzie niemożliwe, ponieważ jest znowu bardzo łatwe do wykrycia przez jakieś algorytmy. Jak się okazuje, ponieważ zgłębiłem się trochę w dokumentację, bo tam czytałem ją kiedyś, ale tam się okazuje, że są takie pewne nieścisłości. Gdzieś ten sygnał GPS też jest wysyłany do tych IRS-ów. One sobie kombinują to w jakiś sygnał GPIRS, który jest wysyłany z powrotem do systemów nawigacyjnych, ale ciągle jest cały czas dostępny, nieskorygowany sygnał, przepraszam, nie tyle sygnał, co pozycja, prędkość i kierunek lotu, ten z czysto osiągnięty z systemów tych właśnie nawigacji inercyjnej. I to jest dokładnie tutaj, na przykład to jest fragment instrukcji z Airbusa, jasno określone, tak, że w przypadku gdyby to zawaliło, to system się przełącza na nawigację opartą na systemie tym IRS, czyli bezwładnościowym IDME, DME, potem VOR DME, a jak już uzna, że wszystko jest do kitu, to IRS only, taki komunikat się może pojawić. Co ciekawe, w przypadku Airbusa on nawet korzysta z tego IRS-a w przypadku podejść ILS, jak tu widać. I też jeśli mu nawali ten GPS, to przechodzi na DME, DME, VOR DME i w końcu sam IRS lock, prawda? Więc gdzieś to tam jest w tych algorytmach teoretycznie zabudowane, że te samoloty pasażerskie no nie powinny być wrażliwe na tego typu fałszywy sygnał GPS. Bo jeśli oczywiście samolot nie będzie miał, dotyczy to małych samolotów, nie wiem, statków, tak jak wcześniej wspominałem, zabudowanego na sobie tego systemu nawigacji inercyjnej, niezależnego całkowicie od wszystkiego z zewnątrz, no to ten samolot, statek czy cokolwiek innego, no oczywiście będzie bardzo podatny na tego typu fałszywe sygnały GPS. Ale samoloty wyposażone w system nawigacji inercyjnej nie powinny być. My też do końca nie wiemy, jak to tam było, prawda? Bo to nie były chyba zgłoszone jako incydenty. Nie mamy, nie wiem, odczytów z czarnych skrzynek, o czym mówiła załoga, czy tam się pojawiały do końca jakieś błędy i to jest gdzieś tam omówione właśnie, że nie do końca jasna jest ta sytuacja. Czy załoga prawidłowo zareagowała, bo są odpowiednie procedury na jakieś błędy, które się pojawiają odnośnie nawigacji gdzieś tam w kokpicie. Także my tego nie wiemy, czy faktycznie był to błąd algorytmów do końca, czy może załoga nieprawidłowo zareagowała. No ale generalnie widać, że jest problem i został on zauważony. I tutaj taka uwaga drobna, że nie pomoże, bo tam gdzieś słyszałem, takie ktoś mówił rzeczy, że nie pomoże nam inny system GPS, który jest na pokładzie, bo one wszystkie są zakłócane. Tak więc żadne ADS-B i tego typu rzeczy nie pomogą. Dodatkowo jest problem taki, że ten system GPS, sygnał systemu GPS jest używany na przykład przez system GPWS zapobiegający uderzeniu w ziemię, więc on też jest oszukany. Więc on, jeśli byśmy zboczyli z tej trasy i kierowali się na górę, no to my nie wiemy, że się kierujemy na górę, bo wszystkie systemy są oszukane, prawda? System, samolot myśli, że jest całkiem gdzie indziej. Więc jest to sytuacja dość niebezpieczna tak naprawdę. No i miejmy nadzieję, że to nie doprowadzi do jakiejś większej tragedii czy katastrofy. Miejmy nadzieję, że ktoś gdzieś tam będzie wnikał, będzie zadawał pytania, będzie próbował analizować, dlaczego tak się stało, że te samoloty, ich tam było łącznie ponad 20 chyba, to jest w okolicach gdzieś tam Iraku, wprowadzone w błąd. Także no miejmy nadzieję, że to nie wpłynie na nasze życie zbyt negatywnie. Oczywiście może wpłynąć na nasze życie negatywnie, jeśli na przykład zakłócony będzie w ten sposób oszukany system na przykład tankowca nawigacyjny i ten tankowiec się rozbije gdzieś na rafie koralowej czy o nabrzeże, ta ropa się wyleje i no to może być bardzo poważny problem, prawda? I może wpływać na nasze życie, bo gdzieś tam też słyszałem, że to w zasadzie tankowce to nas nie interesują. No interesują, powinny interesować. Więc generalnie system zakłócania i wprowadzania w błąd systemów nawigacyjnych no jest dość poważnym systemem. Tutaj taka drobna, poważnym zagrożeniem. Tutaj taka drobna uwaga, że jeśli chodzi o systemy wojskowe, to znaczy one korzystają też z tego GPS-a, ale korzystają z pewnych kodów, które tam są w tym sygnale i o ile ta cywilna część odbiorników nie jest w stanie korzystać z tych kodów i nie jest w stanie określić, czy ten kod jest właściwy, o tyle samoloty czy też odbiorniki wojskowe są i one są mniej narażone na zakłócanie, ponieważ one więcej aspektów tego sygnału GPS analizują. Konkretnie o te kody PNR chodzi. Z tego, co tam gdzieś doczytałem. Więc no i one też powodują to, że do zastosowań wojskowych te systemy mają większą dokładność, bo ten dokładniejszy jakby sygnał jest bardziej, znaczy jest zakodowany. Dobrze, ja myślę, że troszeczkę wyjaśniłem. Ja też sobie trochę poczytałem na ten temat, bo to jest bardzo ciekawy temat. Czyli podsumowując, no jeżdżąc samochodem nam to raczej nie grozi. Natomiast lecąc samolotem miejmy nadzieję, że też nie, ponieważ są sposoby zabezpieczania się przed tym i są one skuteczne. No chyba że nie są, tak jak tam napisano. Ale miejmy nadzieję, że to będzie rozwiązane. Lotnictwo będzie dociekać, dlaczego tak się dzieje i znajdzie sposób, aby w przyszłości tego uniknąć. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na następne filmy na kanale Turbulencja. Właśnie te, między innymi.